No to po pracy. O, czerwone. Zapomnieliśmy prania na noc wstawić. Stało całą noc na tarasie, ale na szczęście nie padało. Jest ta moja połowica? O, jest. No sorry, podjechał. Nie wiem, jak stanąć.
Nie wiem, co tu się dzisiaj dzieje, ale jest jakaś pełna drama.
No nie wiem, macie jakiś tutaj ten zlot.
O, znaczy pan ten yy, od kawy stoi to już od dłuższego czasu, ten stanął jak cipa, a babka to chyba się nie zorientowała, że tutaj stoją, <laughs> a nie jadą.
Hmm. No dobra. Małgorzata pojechała na imprezę. Spotkać się ze znajomymi. E, Ja przyjechałem do domu. Dzieciaki zasnęły <laughs> po drodze, więc udało mi się je przenieść do pokoju tak, żeby, się, żeby ich nie obudzić. Co, co oznacza, że mam wolny wieczór. No więc pomyślałem sobie, że skoro mam wolny wieczór, powiem trochę o swoim zawodzie. Mianowicie, jak to jest być inżynierem? Ja jestem inżynierem mechanikiem. W ogóle śmieszne jest to, że skończyłem napędy lotnicze na Politechnice Warszawskiej, a przez ostatnie parę lat projektowałem sprzęt do wydobywania ropy naftowej z dna morza. Powietrze, samoloty, a tam dno morskie i tak. Ale jest to dobry, jakby... It's a good point, jak to mówię Angole. Studia inżynierskie, jakby zawód inżyniera jest to bardzo, wbrew pozorom jest to bardzo uniwersalna rzecz. W obrębie jakby ogólnie mechaniki to można robić wszystko, od, od samolotu przez samochody, yy, konstrukcje jakieś, oczyszczalnie ścieków, wszystko. No wiadomo, ciężko przejść z elektroniki do mechaniki albo odwrotnie. No ale jak to wygląda w ogóle potem w praktyce? Moi kumple z pracy, którzy, którzy to będą oglądać, niech komentują, jak coś powiem, jakieś farmazony. Jak to jest? No generalnie jest spoko. Jest to dosyć taka praca, która mm, stawia spore wyzwania na początku. Okej, nie jest to pasjonująca jakaś specjalnie praca, w sensie w porównaniu do, nie wiem, tego, co robi Bear Grylls, tak? Bo się siedzi w biurze, ciężko pracować zdalnie jako inżynier i się robi rzeczy. No na ten przykład, no robi się na przykład takie rzeczy, uwaga. To jest to, co ja robię tak sobie hobbystycznie na legalnym oprogramowaniu. Mam legalne oprogramowanie. Ale sobie hobbystycznie tutaj sobie rysuję taką łódeczkę. No i się robi takie rzeczy i potem z tych tak, tworzy się te modele trzy D na przykład. Mm, teraz jest duży nacisk na to położony. Robi się z tego rysunek. Robi się też obliczenia. Fajną rzeczą, jak się pracuje jako inżynier w dużej korporacji międzynarodowej, jest to, że jest szansa sobie sporo pojeździć. Ja w swojej pracy zawodowej jako inżynier byłem we Francji, w Rumunii, potem byłem wielokrotnie w Wielkiej Brytanii, w Szkocji, byłem też w Afryce, w Angolii, czyli prawdziwa Afryka poniżej równika. Także trochę można pojeździć, można zakosztować takiego ciężkiej, takiej inżynierskiej roboty jakby w terenie i to jest najfajniejsza rzecz. Jak najszybciej trzeba dojść do takiego poziomu, do takiej pozycji, żeby przełożeni chcieli cię wysłać w teren. Bo w terenie to jest zupełnie inaczej. Po pierwsze, człowiek się uczy dużo, dużo szybciej. Myślę, że moje pierwsze dwa tygodnie dały mi więcej niż dwa lata siedzenia w biurze. Poza tym jakby namacalność tej pracy jest zupełnie inna, bo, bo jest, stoi to wielkie gówno i można do niego podejść, można je zmierzyć, można wziąć klucz, coś dokręcić, coś odkręcić. Poza tym praca w, w terenie taka inżynierska jest trochę luźniejsza. Nie ma menadżerów, <laughs> nie ma kadr, nie ma ludzi od quality, nie siedzi się w biurze, nie trzeba pilnować dress code'u. Można przyjść w obszarpanych jeansach i w polarze, może bez browara. Jest to spoko zawód. Okej, jest gorzej opłacany niż informa- informatycy czy programiści w tym w obecnych czasach i pewnie tak już zostanie, ale też potrafi dać to du- dużo satysfakcji taka robota, zwłaszcza właśnie, przynajmniej dla mnie osobiście, zwłaszcza jak się pojedzie, zrobi coś namacalnego. No nie, no właśnie dla, dla przykładu, żeby rzucić jakąś liczbą, no to ja pracowałem przy projekcie, który, który był warty, yy, kontrakt opiewał na dwieście dwadzieścia milionów dolarów. Także tak, tego typu rzeczy. I człowiek tam jedzie i odpowiada za to, żeby coś zostało na czas przetestowane i wysłane do klienta, a jak się spóźnimy, to klient tam dowali milion baksów kary za dzień zwłoki. I to jest na twojej głowie. Znaczy, tak, było na mojej, będzie na twojej.
Hmm. No, jestem lekko nieprzytomny. Jest za dwadzieścia pierwsza. Ja trochę pospałem, ale zadzwoniła Gorzata, żebym po nią przyjechał. Zabrać ją z tej imprezy, więc jadę. Mam nadzieję, że się dziewczyny nie obudzą. Inżynierowie robią jeszcze jedną rzecz. Pranie.